Richard Wright doznał wylewu krwi do mózgu, po czym zapadł w śpiączkę na trzy miesiące. W tym czasie zobaczył zarówno Jezusa Chrystusa, jak i niebo. Oto jego historia. Był w garażu i pracował przy samochodzie, aż nagle poczuł, że coś uderzyło go w głowę tuż za prawym okiem. Wszedł do domu i powiedział żonie, że coś jest poważnie nie tak. Gdy tylko to powiedział, padł martwy. Jego żona zaczęła robić mu masaż serca. Uciskała mu serce do czasu przybycia ratowników medycznych. Do szpitala zabrali go helikopterem. Następną rzeczą, jaką widział, było to, że zaczął odzyskiwać przytomność na oddziale ratunkowym, ponieważ słyszał, jak lekarze wydają polecenia pielęgniarkom. Nagle usłyszał najdziwniejszy, ale najsłodszy dźwięk. Pomyślał sobie, co to może być? Otworzył jedno oko i spojrzał na drzwi izby przyjęć, a tam stała jego babcia, jego dziadek, jego ciocia i kuzyn. Wszyscy, którzy zmarli lata temu, po prostu stali w drzwiach, uśmiechając się i machając, żeby wszedł. Był zdumiony ich widokiem i szybko znalazł się w drzwiach i wyszedł na korytarz. Jego teściowa, która zmarła około jedenaście lat wcześniej, podeszła do niego i przytuliła go. Powiedziała: kiedy wrócisz, daj to mojemu dziecku. Wtedy odwróciłem się i zobaczyłem swoje ciało leżące na oddziale ratunkowym. Ułamek sekundy później zobaczyłem białe światło. To było tak piękne i trudne do opisania, że słowa nie są w stanie tego oddać. Czułem się tak, jakby światło przechodziło przeze mnie, a każdy kawałek mojego ciała był skąpany w miłości i zrozumieniu. To było naprawdę cudowne uczucie. Pamiętam, jak wyraźnie mówiłem sobie, że to nie był sen, wspomina. Kiedy przeszedł na drugą stronę światła, stał na ogromnym trawiastym wzgórzu z wielką zieloną doliną poniżej, pięknymi lasami po obu stronach i krystalicznie błękitnym jeziorem w oddali. Był zdumiony. Potem spojrzał w lewo, a tam stał Jezus. Byłem zdumiony, a On spojrzał na mnie, uśmiechnął się i powiedział: całkiem imponujące, prawda? Wszystkie moje obawy zniknęły i roześmiałem się.
Potem Jezus powiedział: chcę, żebyś wrócił i zaopiekował się swoimi dziećmi. Pierwsza myśl, jaka przyszła mi do głowy, brzmiała: ale Jezu, co jeśli nie uda mi się wrócić za drugim razem? On natychmiast odczytał moje myśli i powiedział: wszystko będzie dobrze. Potem, gdy mnie zawrócił, przyszła mi do głowy kolejna myśl. Pomyślałem, że być może nikt mi nie uwierzy. Jezus powiedział: zobaczą prawdę w twoich oczach. Obudził się ze śpiączki trzy miesiące później, pamiętając wszystko dokładnie. Wydawało mu się, że spał tylko przez kilka minut. Jezus jest prawdziwy. Teraz największą satysfakcją dla Richarda jest możliwość powiedzenia prawdy zagubionej duszy i obserwowanie, jak rozjaśniają się jej oczy. Swoją historię opowiada głównie w szpitalach. Historia Richarda to nie tylko opowieść o cudzie, o niezwykłym spotkaniu z Jezusem i o niebie. To świadectwo, które porusza serca i przenika duszę. To dowód na to, że nasza ziemska podróż, choć czasem pełna bólu, trudności i wątpliwości, jest tylko przystankiem przed czymś znacznie większym i piękniejszym. Richard przeżył śmierć kliniczną, ale nie była to śmierć ostateczna. To był moment, w którym Bóg pozwolił mu spojrzeć poza zasłonę tego świata. To było doświadczenie, które nie pozostawiło go obojętnym. Zmieniło go na zawsze. Bo jak można wrócić do zwykłego życia, gdy doświadczyło się doskonałej miłości? Jak można zapomnieć o chwili, w której stanęło się twarzą w twarz z Panem Jezusem, patrząc mu w oczy pełne ciepła i pokoju? To, co zobaczył, nie było snem, iluzją czy halucynacją. To była rzeczywistość, bo niebo jest prawdziwe. Miłość Boga jest prawdziwa. Życie wieczne jest prawdziwe. Niebo, które widział Richard, było przepełnione światłem i pokojem. Było miejscem, gdzie nie ma bólu, strachu ani smutku. Było miejscem, w którym czuł się bardziej u siebie niż kiedykolwiek na ziemi. Jego bliscy, którzy odeszli wcześniej, czekali tam na niego z uśmiechem. Wszyscy byli pełni radości, jakby chcieli powiedzieć: witaj w domu. Ale to nie był jeszcze jego czas. Miał wrócić. Miał jeszcze coś do zrobienia. Jezus, patrząc na niego, nie powiedział mu niczego skomplikowanego. Nie dał mu długiej przemowy ani tajemniczych objawień. Powiedział tylko: chcę, żebyś wrócił i zaopiekował się swoimi dziećmi.
W tych kilku słowach zawarta była cała misja jego dalszego życia. Nie miał wrócić dla siebie, ale dla innych. Miał nieść miłość, świadczyć o Bogu, być światłem dla tych, którzy potrzebują nadziei. I właśnie to robi dziś. Od dnia, w którym się obudził, nie ma wątpliwości. Wie, że Jezus jest prawdziwy. Wie, że Jego miłość nie zna granic. Wie, że nasze życie tutaj ma cel, nawet jeśli czasem go nie rozumiemy. Richard przeżył coś, czego wiele ludzi na tym świecie nigdy nie doświadczy. Dotknął wieczności i wrócił. Dzisiaj opowiada swoją historię każdemu, kto chce słuchać. Mówi o tym w szpitalach, wśród tych, którzy stracili nadzieję. I za każdym razem, kiedy kończy swoją opowieść, widzi coś, co Jezus mu obiecał. Widzi, jak coś we wnętrzu jego słuchaczy zaczyna się zmieniać. Jak światło, którego dotknął tam, w niebie, zaczyna przebijać się przez mrok ich serc. Widzi łzy, widzi radość, widzi nadzieję, która rodzi się na nowo. I to jest największy cud tej historii, bo Richard nie wrócił tylko po to, by opowiadać, co widział. Wrócił, by przekazać coś znacznie ważniejszego, że każdy z nas jest kochany, że każdy z nas jest ważny, że każdy z nas ma swoją misję i że Jezus czeka. Jako ten, który chce przytulić nas do swojego serca, dać nam swój pokój, uzdrowienie i życie wieczne. To nie tylko historia Richarda, to jest historia nas wszystkich. To nie jest historia, którą można po prostu posłuchać i o niej zapomnieć. Nie jest to zwykła opowieść o niezwykłym doświadczeniu jednego człowieka. To wezwanie. To światło, które przenika ciemność i rozjaśnia duszę. To przypomnienie, że życie, które prowadzimy tu, na ziemi, nie kończy się w momencie śmierci. Richard nie był gotowy na to, co miało się wydarzyć tamtego dnia. Nie planował zobaczyć nieba. Nie spodziewał się, że jego serce przestanie bić, a jego dusza opuści ciało. Ale Bóg wiedział, miał plan. I czyż to nie jest niesamowite? Bóg nie tylko uratował Richarda, ale dał mu dar, świadectwo, które ma moc przemieniać życie innych. Bo w tej historii nie chodzi tylko o cudowne spotkanie z Jezusem. Chodzi o coś znacznie więcej. To historia o nadziei dla tych, którzy w nią zwątpili. To historia o miłości, która jest większa niż śmierć. To historia o drugim początku, który Bóg daje każdemu, kto jest gotów go przyjąć.
I jeśli dziś słuchasz te słowa, to nie jest przypadek. Bóg chciał, żebyś je słuchał. Bo tak jak Richard dostał drugą szansę, tak samo każdemu z nas Bóg daje nowe życie. Nie musimy czekać na śmierć kliniczną, by zrozumieć, że Jezus jest prawdziwy. Nie musimy przechodzić na drugą stronę, by poczuć Jego miłość. Ona jest tu i teraz. Richard, patrząc w jego oczy, wiedział, że niebo to nieodległa kraina, o której można tylko marzyć. To rzeczywistość, która istnieje. Rzeczywistość, którą Bóg przygotował dla tych, którzy Mu zaufali. Dla tych, którzy Go miłują. I może dziś, po przesłuchaniu tej historii, coś w twoim sercu zaczęło się budzić. Może czujesz, że jest w tym wszystkim coś więcej. Może wiesz, że Bóg mówi teraz także do ciebie. Ta historia nie jest tylko o Richardzie. To historia każdego, kto kiedykolwiek zwątpił. Każdego, kto czuje, że jego życie nie ma sensu. Każdego, kto szuka prawdy. Każdego, kto tęskni za miłością, jakiej ten świat nigdy nie będzie w stanie dać. I tak jak Richard, słyszysz słowa Jezusa. Chcę, żebyś wrócił i zaopiekował się swoimi dziećmi. Tak samo Jezus mówi do ciebie. Może w inny sposób, może innymi słowami, ale zawsze z tym samym przesłaniem. Masz jeszcze misję do wypełnienia. Twoje życie ma cel. Jesteś kochany bardziej niż potrafisz sobie wyobrazić. I choć nie widzisz jeszcze tego, co widział Richard, możesz już dziś zaufać, że to wszystko jest prawdziwe. Chrystus żyje. On jest tutaj i czeka, byś otworzył mu drzwi swojego serca. Bo kiedyś, w dniu, który tylko Bóg zna, każdy z nas stanie twarzą w twarz z wiecznością. I wtedy zrozumiemy, że największym darem, jaki mogliśmy otrzymać, było to, że Jezus zawsze był z nami, czekał, kochał, prowadził. I tak jak Richard, także my spojrzymy mu w oczy, ale tym razem nie będziemy musieli wracać. Tym razem będziemy już w domu. Amen.